Siemka ludzie, to jest pierwszy odcinek z serii jak gram z kolegą w Minecrafta i teraz będziemy w ogóle taki mieć swój survival i tym podobne, nie? To jest nowa seria właśnie.
Zobacz, tu, tutaj, tutaj od razu na spawnie mamy ul.
No wiem, widziałem. Ja już zbieram drewno.
Jest dżungla, możemy zrobić sobie tam domek w dżungli.
Nie, w dżungli nie, nie lubię domków w dżungli.
Aha.
Ej, ogółem przeważnie mam dość wielkie lagi, jak nagrywam, nie? A teraz mam po trzydzieści F P S-ów.
Aha, to słabo.
Ej, dobra, ja robię crafting. Stój!
Tutaj jest fajny domek, to znaczy miejsce na domek.
No wiem, widzę. Dobra, stój. Ej, tu robimy może domek. No stój, Marcin!
I a, zrobimy z tego serię, że i zrobimy big bazę.
Dobra. No gdzie ty tak ciągle biegniesz?
Albo możemy zrobić chatkę hobbita w, hobbita w tej skale.
Po co ty tak ciągle biegasz?
To lubię. Ale możemy sobie zrobić chatkę hobbita w tej skale.
Nie wiem. Może.
Ej, ja, ja chcę chatkę hobbita.
Okej. Tylko wiesz, że najpierw trzeba y, ten poszukać y, wioski i tym podobne, zrobić farmę.
To wiem.
To będzie trochę trudne. Ale damy radę, co my nie damy?
Czy opłaca się robić drewnianą łopatę, czy nie?
Nie. Kurde, poczekaj.
Ja to zrobię koblową łopatę na początek, żeby było szybciej to wszystko wykopać.
No.
Ale ja jestem słaby w parkurze.
A ja jestem nawet git.
Stone Age! U, u! No i sam początek.
Marcin, sadź tu. Zbierajmy sadzonki, nie? Ej, dasz mi... Albo nie. A jeszcze sobie teksturpaka zmienię, więc szybka przebitka i trzy, cztery, puh. Dobra, zatrzymało się? Nie wiem, dobra, to zmieniam.
No tu robię farmę.
Jakby co, to tego ja nie używam, nie? Wezmę sobie tą gówno, albo nie, w ogóle będę be-, grał bez teksturpaka.
No to rób farmę.
Czy jest zrobiona piękna farma.
Okej.
Już mamy trochę trzciny.
No wiem. Fajnie.
Już mamy jakieś źródło jedzenia zrobione.
I jestem... Ej, czemu ogółem nie mam teraz skina?
Nie wiem.
Ej, nie mam skina, iks de. Dobra. <clears throat> Yy, jest chyba git. <coughs> Dobra, ja zacznę już kopać dziurę. I szybka przebitka i tak wygląda na razie, a pół. Robimy tak, szybko to skopujemy. Tutaj zrobimy taką dziurę.
No. Okej. Hehe. Zrobić lepszego kilofa. Cheatem cię kopać nie da.
No. A teraz to wygląda tak. Więc jest no, w miarę git. O, węgiel odkryłeś. Bardzo dobrze.
Nie wiedziałem.
Aha, iks de. Dobra. Więc jeszcze zachęcam do subskrypcji, lajka i komentarza. To mi strasznie pomoże. <clears throat>
Tak.
Like.
Wy się, się, się zastanawiali? Nie? Ja nie mam konta na YouTubie.
Aha.
Bo mi się po prostu nie chce widzowie Bombla.
Dobra, jeszcze widzowie tylko mówię, że to nic nie kosztuje, można darm-, za darmo subskrybować, łapka w górę też nic nie kosztuje i ogółem to jest bardzo fajne, bardzo mi to pomaga. Jeszcze jakbyś dzwonek, jakbyście dzwonek zaznaczyli, to już jeszcze lepiej, nie? Więc polecam. Dobra, idę ten, po zwierzęta. O, wa-, o, farm, farmę już zrobiłeś trochę.
No mówiłem ci, że robię farmę.
No wiem. Dobra, czekaj, muszę trochę zwierząt tak pozabijać. Muszę jeść. Ja mam cztery głodku. Dobra, bierę cię kurczak.
Też.
Albo nie, bo ty masz jajo to.
I zrobimy K F C.
A nie wiem.
K F C na naszym serwerze, którego nie nagrywamy, je-, jest bardzo ten, dobre.
No.
K F C za je fajności.
Ej, trzeba zrobić ten K F C y, z burgerami. Czyli zjesz chleb i kurczaka.
Też jeszcze schabowy dodamy do naszego K F C.
No, w, do-, w dodatku to tak. W ogóle ocencie moje skrzydełka, jakbyście mogli.
To zrobimy farmę każdego jedzenia.
No. Chu-, y, widzowie, ocencie moje skrzydełka, jakbyście mogli. Od ile na zero na dziesięć?
I skrzydełka.
Dla mnie są ładne nawet. Czemu by nie?
Nie ma skrzydeł. Przecież nie ma skrzydeł.
No wiem, bo ty nie widzisz. Ty nie widzisz, bo ja mam ten, y, innego Minecrafta. Innego launchera.
A ty masz teksturpaka?
Co?
Teksturpaka?
Nie, ja mam innego launchera. Inny Minecraft.
Ha. Ja też mam. Ciebie?
N-, nie. Bo ty nie masz tego zakupionego. Ja mam. Kupiłem. Musiałem grać około piętnaście godzin na jakimś O P serwerze, na którym coś się zarabia. I boż. Ej, w sumie taka chatka hobbita jest git. Tylko trochę... Już, już zostaw, już zostaw. Tylko tutaj dokończmy to. I będzie myślę git.
O kurde, przy-, ta chatka hobbita się teraz bardzo przyda.
No.
Jak już się robi noc. A w sumie już mamy trochę gira, to... No dobrze. Chcę zrobić taką przeróbkę tego domku hobbita. Chcę zrobić wielkie okno na świat.
<laughs> X D. Ej, Marcin! Idź tutaj pilnuj domu, ja idę po drewno.
Ogółem to, Marcin, będziemy żyli z drewna i tego. Mm, z dżungli, okej?
Okej.
O Boże, to jest strasznie dużo mobów. O Chryste. Przecież...
Bo tam jest trzy razy ciemniej w tej dżungli.
No wiem, zauważyłem. Ej, beka, jakbym teraz zdechnie.
No.
Dobra.
Zostaje w naszej dziurce.
Okej. O, ryby, właśnie, ryby można zabijać.
Ej, ile tu jest wungla?
O.
Wungiel nad wunglami.
No wiem. Ej, sorry widzowie, jakby była...
Czy nie możesz się, nie możesz się doczekać ten wołta?
Nie wiem. Ej, wi-, wi-, sorry widzowie, jakby była słaba, jako, słaba jakość filmu, ale po prostu no nie jestem jakiś wybitny. I po prostu też mam słaby laptop, nie? Więc nie jestem jakoś wybitny.
Ja pierdziu.
Co się stało?
Jest strony zombiaków. Będę z nimi walczyć moją drewnianą motyką.
<laughs>
Masz.
O, ale ktoś ryczy na dworze.
Te zombiaki, one płaczą, bo dostają z tej mojej drewnianej motyki. Nie, moja drewniana motyka się zepsuła.
<laughs> Iks de, ale ona i tak nie zadaje więcej H P. A powinna.
Nie no, jeszcze jednego se przyprowadzili.
iks de.
Teraz to teraz łopaty będę im sprzedawać. No nie, jeszcze tam czwarty zza rzeki leci.
<laughs> iks de, Marć... Sad gestory Marcinka. Dobra, lecę do chałupy.
Nie, moja łopata też się zepsuła, to teraz z kilofu. Nie, kilof też.
Gdzie ty być? Gdzie ty jesteś, Marcin?
Naszą bazą się klepie z nimi z łapki.
To poczekaj, ja się też pobiję.
O nie, macie zrzuta, macie zrzuta, a masz zrzuta, śmiertelny durt. Nikt się nie odważy mnie dobić, że mam zrzuta.
Uwaga, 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 uwaga! Dobra, zabiję gnoja, gnoja i gnoja. A, ale cię uratowałem.
Tymczasem ja, którego przez siedem razy więcej czasu nie zabił ani jednego.
No.
Żreć! Żreć!
Y, to poczekaj, już ci się tutaj piecze jedzonko.
Jest nasz crafting table. A dobra, tutaj.
Co?
Nie, craftinga szukałem.
Okej. I bardzo jestem ciekawy, czy ciebie słychać na filmiku, nie?
No ja też.
Bo jak nie, to będzie trochę Lipton. Ale pewnie tak, pewnie cię słychać. Bo mikro... mnie też tak pewnie letnio słychać, ale myślę, że jest git. Ej, dawaj robimy podłogę pół z drewna, pół z kamienia.
Oj.
Ej, zrób tak dookoła tutaj takie. Daj mi, daj mi ten, daj mi szkło. O, i jest git. Patrz.
Tak, to jak drzwi będą te... Tutaj tak idealnie na drzwi.
No ej! Nie. Albo dobra, jest git w sumie. No. I takie drzwi tutaj.
No. Właśnie o takie okno na świat mi chodziło.
No.
Nadal za mało jedzenia, a ja jestem na jednym H P.
No dawaj! Wchodź do chałupy, bo już tu biegnie. No. Dobra, zabiłem. Wracaj tu szybko. I chowaj się do domu.
Zostały ciemne czasy.
Chowaj się do chałupy. Ja tu zbieram itemy już.
Hej. Słucham!
Aha.
Mogę jeszcze pół godzinki. Ej, ziomusie, już muszę kończyć.
Nie możesz wyżulić jeszcze chwili?
No nie.
Czemu?
Już właśnie starałem się wyżulić.
No to spróbuj jeszcze raz.
Dobra. Tata, proszę. Pół godzinki tylko. Jedź. Tylko pięć minut mi się udało wyżulić.
<laughs> Dobra, i tak to dasz radę jeszcze przeciągnąć później.
Mamy nieproszonych gości za oknem.
O, faktycznie. Czekaj, lecę na solo.
No, tu chodzi lewo, prawo, idealnie przed naszymi drzwiami, jakby chronił naszej bazy.
Nie wiem, bo jest upośledzony. <laughs>
No tak.
Patrz, czekaj, mam cztery użycia. Idealnie starczą. I dla, mam dla ciebie prezent. Wiesz? Jedno użycie.
<laughs>
Ej, uważaj, bo zombie.
Wiem, ja się z nim właśnie bawię w peekaboo. Ej, ciekawe, czy, ciekawe, czy ten kilof się zepsuje na trawie.
Pikabu, pikabu.
Nie, to nie zepsuł się.
Co?
To nie zepsuł się na trawie.
X D. Ej, powiedz, czy tu jest ciemno, czy nie.
Bardzo.
Co?
Bardzo.
No dobra, to ci tu postawię. I tu, bo ja mam... Ja nie mam ciemności ogółem, nie?
I jeszcze tutaj nad drzwiami. Czynność pochodni. H. X D.
Dobra.
Ja tutaj uga buga węgiel. Jeść!
Marcin! Co ty na to, żeby szukać cave'ów?
Dawaj, robimy to moim fajnym zepsutym kilofem. Uuu.
<laughs> Okno na świat! Ej, to się nazywa... To się dopiero nazywa okno na świat. Zobacz.
Faktycznie, okno na świat.
<laughs>
To jest okno na świat, na większy świat. To jest okno na mniejszy świat.
Zauważyłem, lecz się uderzyłem.
Mniejszy świat. Ej, o... Ci, co oglądają, znaczy oglądali kiedyś Willy Wonkę, to teraz zrozumieją to, co powiem. Wygląda jak ten telewizor, co tam wsadzili do niego czekoladę i tam były te małpy. Tylko ci, co oglądali Willy Wonkę, to zrozumieją. Sobie, a oglądałeś Willy Wonkę?
Nie.
Hip.
Nie.
O.
Nie oglądałem.
Nie, ogląd... Nie oglądałeś Willy Wonki, to masz zrujnowane dzieciństwo.
Chodź ze mną, Marcin. Chodź.
Mig.
Swimming in kayak K T W. Dawaj, chodź.
Dziewięć nasionek.
Marcin, chodź.
Dawka dziewięć. Okej, postawię tutaj te wszystkie nasionka.
I teraz chodź. Ej, Enderman, więc uważaj.
Jest.
W życiu? Nie ma.
Teraz do wody wejdź i go za...
Dopadniesz mnie. Nie dopadniesz mnie, śmieciu.
Ej, patrz mu się ciągle w oczy. No ty geju.
Nie! Nie! O. <laughs> Dobra, ja już muszę kończyć.
No to nara.
Ej, uklepiemy tego Endermana do końca.
Okej.
Ja słyszę, że on jest tutaj.
No. No to widzowie, to chyba na tyle w tym odcinku.
A. Ogólnie nagrywamy to po dwudziestej drugiej.
No.
Dobra, żegnam widzów film ten bąbelem.
Czekaj. <laughs>
Wpadłem do studni. Żegnam, żegnam, ja się topię.
Dobra, ja też żegnam.
Żegnam.
Nara.
Chyba mam pochodnie. E, nic.